Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Z pewnością był to mecz, w którym kibice nie narzekali na nudę. Starcie Wiktorii Ostrzeszów z Orłem Mroczeń dostarczyło wielu emocji, zwrotów akcji, a wynik zmieniał się jak w kalejdoskopie. Ostatecznie skończyło się podziałem punktów i wynikiem 3-3. Podbudowana zwycięstwem nad Rychtalem Wiktoria po kwadransie gry prowadziła już z Orłem 2-0 po samobójczym trafieniu Jakuba Strąka i golu Igora Makarowa. Goście jednak zaczęli odrabiać straty. Tuż przed zejściem na przerwę kontaktowe trafienie zaliczył Maciej Osesiak, a w 53 minucie do remisu doprowadził Kamil Rabiega. Zawodnicy trenera Marka Wojtasiaka byli bardzo blisko zgarnięcia 3 punktów, gdy z wolnego w 78 minucie trafił Strąg. Miejscowi jednak zdołali doprowadzić do remisu, a uczynił to kapitalnym strzałem z rzutu wolnego Kacper Lepka. Mroczenianie mogą mieć niedosyt, ale bramkarz tej drużyny Rafał Peksa tonował te odczucia.
Sobie trzeba przypomnieć pierwszą połowę, że przegrywaliśmy już 2-0, tak? Do przerwy było 2-0, dostaliśmy bramkę jedną, zaraz drugą dostaliśmy bramkę, wychodzimy na drugą połowę, zespół się troszkę odbudował, wyciągnęliśmy to na 2, no i niestety no brakło tego, tak? No ale z przebiegu gry my sytuację, oni sytuację, nikt nie może być z tego wyniku zły albo inaczej. No każdy gra o zwycięstwo, chcemy zwycięstwo, bo mieliśmy teraz parę meczy do tyłu porażek, chcieliśmy się odbudować tutaj na drużynie Ostrzeszowa, ale Ostrzeszów też po zmianie trenera wygrał ostatnio z Rychtalem, też o dziwo 4-1 wysoko, więc oni też tu wyszli podbudowani i też chcieli na koniec zrobić u siebie jakieś punkty.
Znowu nie weszliśmy dobrze w mecz, bo 8-10 minuta przegrywamy 2-0. Dużo strat własnych, przeciwnik to wykorzystał. Później musieliśmy gonić po ładnej akcji Kupczak, Osesiak na 2-1. Bramka też po ładnej akcji Osesiaka. Zamknął Rabiega Kamil na 2-2, rzut wolny 3-2. Wydawało się, że uda się jednak to zwycięstwo na przełamanie. No niestety tylko remis, bo gospodarze z rzutu wolnego tak się zremisowali 3-3. No z jednej strony można być niezadowolonym, bo nie ma tych trzech punktów, no ale z drugiej strony zespół się podniósł od 2-0 na 3-2. No niestety nie dowieźliśmy zwycięstwa.
Myślę, że taki sprawiedliwy wynik 3-3. Ten mecz miał takie parę oblicz. Raz my żeśmy byli lepsi, raz goście mieli inicjatywę. Myślę, że to jest sprawiedliwy wynik. Choć przy odrobinie szczęścia może w ostatniej akcji mogliśmy przeważyć, no, ale trudno. No.
Trzeba przyznać, że gra Wiktorii Ostrzeszów w końcówce rundy zapaliła światełko w tunelu, odżyły nadzieje na utrzymanie piątej ligi, ale to wciąż odległy jednak cel i bez odpowiedniej jakości, doświadczenia, a przede wszystkim punktów. Wiosną może być jeszcze trudniej niż jesienią.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.